Witam, to Stomolko, a w tym filmie znów zajmę się innym uniwersum niż multiversum Gundama i tym razem zajmę się modelem z uniwersum Kyokai Senki. Kyokai Senki to anime, które Sunrise wypuściło w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku i jest to anime, którego nie widziałem, nawet za bardzo zwiastunów nie widziałem, nie mam najmniejszego pojęcia, o co chodzi w tym anime, o co chodzi w tej historii. Wiem tylko tyle, jak wyglądają mechy w tym uniwersum. I jak też zapewne sami wiecie, no to jest tutaj trochę kontrowersji, bo te mechy mają pewne specyficzne aspekty w swoim designie, które nie każdemu się spodobały. Mi akurat tak i tak jak podobają mi się główne mechy z tego uniwersum, tak podoba mi się to, co widzicie teraz na ekranie. To, co widzicie na ekranie, to jest Bunyip Boomerang. Nie mam najmniejszego pojęcia, jak przeczytać to pierwsze słowo, więc po prostu rzucę Bunyip i mam nadzieję, że jestem blisko. Jeśli dobrze rozumiem, to nie jest to mech, jest to robot, dron. I mimo że jest to high grade, to ma on skalę jeden do siedemdziesięciu dwóch, czyli taką bardziej normalną. Są na przykład modele samolotów, które mają taką skalę. W przeciwieństwie do dwa razy mniejszej skali jeden do stu czterdziestu czterech, jakie mają normalne high grade'y. Ale też przy tym Boomerang jest powiedzmy rozmiaru typowego high grade'a. Jest, zobaczcie, że troszeczkę większy, ale tak jakbyśmy mieli i Gundama, i Boomeranga w skali jeden do jeden, no to Boomerang byłby dużo mniejszy, prawie o połowę. Jeśli chodzi o design samego Boomeranga, to tak jak mówiłem, podoba mi się i od kiedy zobaczyłem pierwsze zdjęcie tego drona i od kiedy zobaczyłem pierwsze zdjęcie tego drona, to wiedziałem, że będę musiał go kupić, bo po prostu między innymi design tej głowy i górnej części jego ciała bardzo mnie kupił. Podoba mi się też design jego nóg, który tutaj niezbyt dokładnie widzicie, o tyle, że teraz przed ekranami macie jego wersję złożoną. Potem, mówiąc bardziej o jego budowie, pokażę wam, jak wyglądają rozłożone, ale póki co i tak widzicie większość detali, jakie ten model posiada i detali na tym pancerzu nie ma zbyt dużo. Ogólnie rzecz biorąc, nie przeszkadza mi to, ponieważ patrzę na ten pancerz w takim kontekście, że wyobrażam sobie, że to po prostu dron, który jest pokryty pewną ilością prostych płatów pancerza, które mocuje się na przykład w tych właśnie miejscach, gdzie są te różne wyżłobienia, co pasuje mi po prostu do takiego masowo produkowanego drona. Trochę więcej detali ma on na swoim, powiedzmy, że frame'ie, szkielecie. Między innymi te tłoki z tyłu tułowia, które jak widzicie też są odlane w osobnym kolorze plastiku, co jest bardzo imponujące o tyle, że ten model ma tylko i wyłącznie trzy złote elementy. I jeśli jesteśmy w temacie poprawności kolorystycznej, to tak wyglądają naklejki dla Boomeranga i jak widzicie jest ich ekstremalnie mało i są to tylko i wyłącznie naklejki, które idą na jego kamerę na głowie. I trudno mi sobie wyobrazić, czy Boomerang potrzebuje większej ilości naklejek, czy po prostu większej ilości rozdzielenia kolorystycznego. Tak jak mówiłem, nie widziałem anime, nie wiem, czy coś więcej się tutaj nie zgadza. Powiedzmy, że moglibyśmy dostać tutaj lufę w innym kolorze albo magazynek, ale oprócz tego tak naprawdę nie wiem, do czego można byłoby się tutaj przyczepić. Model wygląda na tak różnorodny kolorystycznie, jak powinien właśnie być. I jak już go trzymam w rękach, to pokażę wam to. Model ten jest niesamowicie stabilny. Kyokai Senki chyba było pierwszą taką serią high grade'ów, która pozbyła się totalnie polikapów i w przeciwieństwie do innych trendów, jak na przykład tego, że nie dają teraz już pilotów do real grade'ów, to bardzo się cieszę, że ten trend się wciąż utrzymuje. Tak jak mówiłem, to jest tryb złożony, taki bardziej transportowy dla Boomeranga, żeby zajmował mniej przestrzeni, aby można było ich przetransportować więcej.
Natomiast jak sobie rozłożymy kolana oraz te stopy na identyczną wysokość z obu stron, co nie jest do końca proste, tym bardziej przez to, jak sztywne te modele są, to teraz mamy taki normalny tryb, chyba patrolujący i tak jak chyba mówiłem, no to podobają mi się te nogi w stylu kurzych nóg z kolanem działającym w drugą stronę. Jest to właśnie jeden z tych aspektów, które bardzo mi się w tym designie spodobały i sprawiły, że chciałem ten model bardzo kupić. A drugim aspektem jest ta głowa, która jak widzicie jest taka mocno schowana w całej reszcie torsu, ale też niezbyt tutaj widać miejsce na te dodatkowe kamery boczne, które pokazywałem na naklejkach. Jest tylko ta centralna kamera. To dlatego, że tą głowę z tego miejsca się wyjmuje. Jest ona idealnie wpasowana, jak widzicie, w to miejsce. To jak bardzo ta głowa pasuje do właśnie tej tutaj przestrzeni, jest niemożliwie satysfakcjonujące i choćby dla tego aspektu uważam, że ten model warto kupić, warto go mieć, bo po prostu strasznie fajnie się tą głowę tutaj wkłada i wykłada i to wszystko idealnie do siebie pasuje. W głowie nie ma sobie nic specjalnego, jest taka bardzo płaska, przypomina mi takiego jednego Pokemona, którego nazwę teraz nie pamiętam. Bardzo możliwe, że pojawi się teraz na ekranie. I jak też w sumie zaspoilerowałem wcześniej, nie tylko ta głowa może tak się wysunąć, ale także te dwa karabiny po bokach. Wbrew pozorom nie są to jego ręce, do rąk przejdę później. I to w sumie już zalążek trybu bojowego, który aby dokończyć należałoby zgiąć stopy, aby, aby powierzchnie dotykały tą tutaj powierzchnią swoich stóp. Tylko coś takiego powoduje, że model dość łatwo się przewraca. I tutaj mogę powiedzmy łagodnie przejść do akcesoriów. Akcesoriów, które wyglądają w ten sposób i no niestety akcesoria nie są czymś, co rekompensują cenę tego modelu, ale też tak prawdę mówiąc, jeśli patrzę na ten model, to absolutnie nie widzę możliwości do tego, aby dodać mu cokolwiek więcej, bo jedyne co przychodzi mi do głowy to na przykład efekty strzałów do tych karabinów, ale Bandai raczej takich bajerów do swoich modeli nie daje. I omawianie akcesoriów zacznę od tych dwóch części, które są właśnie tym, co umożliwia nam ułożenie stóp bumeranga w taki sposób, tak aby się on nie przewracał, ponieważ części te wczepiają się tutaj w te dwa otwory, tworząc przeźroczyste, powiedzmy pięty, które naprawdę bardzo dobrze się sprawują w utrzymywaniu bumeranga w pionie. I tu powiem szczerze, że jestem minimalnie zadziwiony, ponieważ Bandai zwykle w takich przypadkach każe nam po prostu polegać na podstawkach, aczkolwiek no, wyprodukowanie takich dwóch części jest na pewno tańsze niż wyprodukowanie całej podstawki, więc na pewno stąd taka decyzja, a nie inna. Pozostałe dwa akcesoria, czyli te oto dwie właśnie ręce bumeranga, są to elementy powiedzmy partsformingu, ponieważ nie możemy ich w żaden sposób przechowywać na samym modelu i żeby je podłączyć, musimy sobie zdjąć te oto panele, które jak się możecie domyśleć są tymi samymi białymi panelami, które są na tych właśnie ramionach. I tutaj w to miejsce możemy sobie wczepić te właśnie dłonie z dwóch stron, dzięki czemu powiedzmy, że dajemy bumerangowi większe możliwości ataku, aczkolwiek to takie małe sztyleciki nie wiem, na ile mogą takiemu dronowi pomóc. I tak, w gruncie rzeczy to już wszystko. W tym momencie mam doczepione do Boomeranga wszystko, co razem z nim dostajemy, z wyjątkiem tych dwóch paneli, ale oczywiście nie jest to koniec tematu akcesoriów, ponieważ jak zwykle dostajemy otwór do podstawek akcji, gdzie możemy wczepić na przykład takiego Action Base'a dwójkę, tak samo jak zwykle, tylko ja muszę teraz uważać, żeby sobie tego nie połamać, ponieważ jest to dokładnie ta podstawka, która mi ostatnio w przypadku recenzji Giegana pękła. I teraz możemy już się pozbyć tych podstawek i pozować bumeranga w jakichś bardziej dynamicznych pozach, co mamy ułatwione dzięki temu, że te uda rozszczepiają się, dzięki czemu mamy większe możliwości w pozowaniu tego modelu. Cholera. Po brutalnym wyciągnięciu mu z dupska fragmentu mojej podstawki, do której nie mam już zbytnio dużych nadziei, mogę przejść do pozowalności i zacznę od głowy, która jest na czterech stawach, dwóch stawach kulkowych, jednym w głowie, drugim na końcu szyi oraz dwóch C-klipsach, które są właśnie w samej szyi. Staw kulkowy w, w głowie pozwala nam na jej pełen obrót, tylko trzeba z tym uważać, żeby przypadkowo nie wyczepić przy tym szyi, ale no jest to możliwe. Jest to minimalny problem, tym bardziej, że ten staw tam jest trochę schowany. Te dwa C-klipsy pozwalają nam na pewne ruchy do tyłu, do przodu głowy i oczywiście na to jej właśnie schowanie. Natomiast ball joint w torsie pozwala nam całą głowę z szyją obracać na boki i też lekko odpowiada za ruch góra-dół. Dalej przejdę do tych karabinków, które są tutaj na stawie zawiasowym. Mogą wychylić się tak na bok i tak do wewnątrz. Tutaj jest staw obrotowy, który pozwala nam na pełen obrót i potem znowu mamy staw zawiasowy, który pozwala nam tak wychylić ten karabin do przo-, do góry i odrobinkę do dołu. Same ręce, mimo że są na stawie, który bardzo przypomina pewnego polikapa, jak widzicie, to niestety jest to element, który jest zespojony z całą resztą, więc tutaj ruchu do przodu, do tyłu nie mamy. Możemy pokazać jedynie na tym ball joincie tutaj, na tym stawie zawiasowym, tym stawie obrotowym oraz na tym stawie zawiasowym. Więc no, mają mało stawów, ale tak naprawdę są bardzo fajnie pozowalne. Jedyne, czego brakuje, to, no, tak jak mówię, tego stawu tutaj. Cały tors jest osadzony na pinie, który pozwala na takie oto obroty, coś ponad dziewięćdziesiąt stopni całego torsu względem nóg. Mamy tutaj też staw, który jest bardzo podobny do tych stawów w Ibo, który pozwala nam tak wychylić cały tors do przodu, tak do tyłu. I jak widzicie, tak jak mówiłem wcześniej, tutaj mamy tłoki, które ruszają się, kiedy wykonujemy ten ruch. Bardzo fajnie to wygląda. W temacie pozowalności nóg mamy bardzo podobny case co w przypadku rąk. Mamy tutaj imitację stawu, gdzie wydaje nam się, że ta część powinna się ruszać względem reszty krocza, ale niestety jest to znów spojone z całym kroczem, tak więc nie ma tutaj żadnego stawu. I polegamy tutaj głównie właśnie na tym tutaj pinie, który pozwala nam tak nogę wychylić do przodu i tak do tyłu, co jest naprawdę bardzo dużym zakresem. I możemy nogę nawet powiększać, jak odpowiednio sobie wyprostujemy nogę. Dalej mamy tutaj staw zawiasowy, który pozwala nam na takie wygięcie nogi, co oczywiście daje nam różny wygląd tego stawu w zależności od tego, jak tą nogę obrócimy. Dalej jest tutaj to podwójne dodatkowe kolano, które normalnie właśnie Boomerang ma zespojone. Bardzo mocno się tutaj to wszystko trzyma, ale możemy to rozdzielić i nawet to wyprostować. I maksymalnie Boomerang może być nawet oto taką wysokość. Tutaj mamy jego prawdziwy staw kolanowy, który jest pojedynczy i ma taki zakres, że to jest maksymalne jego wychylenie do tyłu, natomiast takie jest jego maksymalne wychylenie do przodu. A jeśli chodzi o stopę, to mamy tutaj dwa stawy. Jeden pozwala na zginenie całej stopy do wewnątrz i do zewnątrz w całkiem spoko zakresie, a drugi pozwala nam na wychylanie stóp do przodu i do tyłu. Tak więc pozowalność Boomeranga jest bardzo fajna, tylko jedyne, czego mi szkoda, to to, że tutaj mamy sugestię stawów, które tak naprawdę Boomerang nie posiada. I teraz porównania. Jak widzicie, rozłożyłem trochę nogi Boomerangowi, aby jego prezencja była trochę bardziej okazała, dzięki czemu jest on tutaj prawie tej samej wielkości co Master Grade Jegan, bo tak to jest Master Grade, a nie High Grade. I z jednej strony fajnie, bo Boomerang jest mniej więcej dwa razy tańszy niż Jegan, ale z drugiej strony jest wyraźnie prostszym modelem i nawet patrząc na nich na żywo widać tą różnicę w cenie. Teraz porównanie z High Grade Jeganem, żebyście zobaczyli jeszcze bardziej, jak duży jest Boomerang. Porównanie z moim drugim modelem z Kyokkai Senki, czyli Milesem Yoganem, z Alusem Gundamem, High Grade Lupusem Rexem, no i porównania z H G Calibarnem, Real Grade Unicornem, Master Grade Barbatosem i Perfect Grade Exią. I w ramach porównania z czymś nietypowym, Lego cztery zero pięć osiem jeden Tahu i Takuya, których w końcu po długich na nich polowaniu udało mi się kupić. Podsumowując, Boomerang to całkiem niezły model, którego w ogóle nie żałuję zakupu. Praktycznie rzecz biorąc dostałem dokładnie to, czego oczekiwałem przy zakupie, a wręcz nawet minimalnie trochę więcej, ponieważ jest to naprawdę bardzo duży model jak na swoją cenę. Jest dość prosty, ale mimo ogólnej prostoty, to uważam, że ma naprawdę bardzo ładnie wymodelowany tors, w który idealnie komponuje się ta głowa. Co znów bardzo zachwalam, ponieważ uważam, że jest to naprawdę bardzo satysfakcjonujące. Tak więc sądzę, że Redback będzie uczciwą oceną dla tego mobila i nawet jeśli nie zbieracie Kyokkai Senki, a zbieracie po prostu ciekawe designy, to polecam wam Boomeranga kupić. I to będzie tyle na tą recenzję. Tak więc komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie w górę, jeśli wam się spodobała. Na razie.